Małopolskie.
Małopolskie TV, Małgorzata Krańska, rozmawiam z Gosią Andrzejewicz, wokalistką, ale także autorką tekstu i osobą, która uczyła się gry na fortepianie. Pani Gosiu, w 2004 był Pani debiut, ukazała się Pani pierwsza płyta Gosia Andrzejewicz, na której się znalazły pierwsze takie przeboje.
Mhm.
Mówi Pani o tym, że właśnie to, że ukazała się ta płyta, to zmieniło w Pani życiu dużo, tak?
Mhm.
Że o 180 stopni się zmieniło Pani życie. Jak to było?
Tak, w ogóle witam serdecznie wszystkich telewidzów Małopolskie TV. Faktycznie od 2004 roku dużo się zmieniło w moim życiu, aczkolwiek płyta, która wtedy wyszła, tak naprawdę nie wyszła pod szyldem żadnej wytwórni, tylko wydaliśmy ją własnym sumptem. Z tego względu, że po prostu no, naprawdę było bardzo trudno wydać tą moją pierwszą płytę, mimo że miałam już naprawdę bardzo takie no, fajne piosenki, między innymi Słowa, które dopiero kilka lat później stały się przebojem. Natomiast faktycznie minęło już 10 lat od mojego debiutu i muszę powiedzieć, że szczerze mówiąc czuję się cały czas, jakbym debiutowała. Właśnie jestem przed wydaniem mojej kolejnej płyty, która już we wrześniu się ukaże i czuję się dokładnie tak samo jak w 2004 roku. <laughs>
Wróćmy może jeszcze do 2007, bo po tym debiucie płyty w 2004 było Opole. To jest marzenie wielu młodych artystów, żeby wystąpić w Opolu, a pani tam zdobyła dwie nagrody.
Mhm. Tak, no to szczerze mówiąc faktycznie to było moje spełnienie marzeń. Opole no, ma bardzo dużą historię, tak, więc jest to scena, na której tak naprawdę chyba każdy wokalista i wokalistka chce wystąpić, a mnie było szczególnie miło, że mogłam wygrać tam dwie nagrody, super jedynki, najważniejsze, że przyznane przez fanów. I naprawdę jestem bardzo szczęśliwa z tego powodu. Także <laughs> no naprawdę muszę powiedzieć, że moja publiczność jest wspaniała i do dzisiaj mnie wspiera. Także mam nadzieję, że właśnie ten występ w Opolu przyczynił się do tego. <laughs>
Kolejny etap w pani życiu to 2009 rok, bo do tej pory kojarzona była pani z takim popem lirycznym, takimi lirycznymi piosenkami.
Mhm.
Natomiast w 2009 zmienił się jak gdyby pani wizerunek na drapieżną kobietę, stała się pani drapieżną kobietą.
<laughs> Mhm. Czy drapieżną? Wie pani, przede wszystkim wydaje mi się, że po prostu odkryłam inną stronę w moim charakterze, bardziej kobiecą i po prostu chciałam poeksperymentować i ukazać też właśnie tą stronę. Także ja chyba, wydaje mi się, że nie tylko ja, ale tak naprawdę każda kobieta ma w sobie takie dwa elementy. Jest czasem spokojna, romantyczna, a czasem jest troszeczkę bardziej może drapieżna, kobieca. Także <laughs> ta płyta po prostu jakby wynikła z pewnego etapu w moim życiu.
Wspomniała Pani, że ukazuje się nowa płyta.
Mhm.
Zaprosiła Pani do współpracy artystów zagranicznych. Może Pani uchylić coś rąbka tajemnicy na temat tej płyty i tych artystów zagranicznych, którzy wystąpią?
Mhm. Jak najbardziej. Myślę, że właśnie płyta, która ukaże się już niedługo, bo we wrześniu, no przede wszystkim będzie zawierała w sobie elementy międzynarodowe, a za sprawą takich gwiazd jak między innymi Dr. Alban, znany z takich przebojów jak It's My Life, Sing Hallelujah. Bardzo się cieszę z tej współpracy, gdyż no szczerze mówiąc to było moje największe marzenie, aby kiedykolwiek nagrać piosenkę z tak znaną osobą. I muszę powiedzieć, że naprawdę jestem bardzo zadowolona z tej współpracy. Piosenkę Lover Boy, którą właśnie nagrałam z doktorem Albanem, produkował bardzo znany producent, znany z takiego przeboju jak Infinity. On tworzył grupę Guru Josh Project. Także naprawdę byłam bardzo szczęśliwa, że mogłam razem właśnie z dwójką tak znanych artystów tworzyć piosenkę, ale oprócz właśnie Loverboy zaprosiłam na swoją płytę rapera z Nowego Jorku, Natstara, który jest niesamowicie zdolny i razem stworzyliśmy aż dwie piosenki, między innymi Choose to Believe, do którego powstał teledysk, a także I'm Not Afraid. Jest to piosenka, która walczyła <laughs> w tym roku na Eurowizji. Zostałam zaproszona do Szwajcarii na taki dosyć, powiedziałabym, daleki etap i razem tam właśnie z tą piosenką walczyliśmy. Te dwie piosenki ukażą się na mojej płycie. Następnie kto jeszcze? Kogo jeszcze zaprosiłam na moją płytę? Bardzo znanego w krajach arabskich piosenkarza, artystę, który ma miliony fanów na całym świecie, Duzi. I z nim nagrałam piosenkę arabsko-angielską. <laughs> Także między innymi właśnie te osoby. Oprócz tego mnóstwo producentów i ze Stanów Zjednoczonych, z Niemiec, z Rumunii, z Włoch. Także to będzie taka mieszanka międzynarodowa.
Ma Pani wielu fanów. Kiedy ci fani będą mogli zakupić tą płytę?
No, myślę, że <laughs> na pewno jak wrócę do szkoły,
Fizycznie, kiedy ona się ukaże?
No myślę, że pod koniec września, przypuśćmy, no, na pewno w październiku już płyta będzie na półkach.
Dzisiaj koncertuje Pani w Krynicy. Czy zna Pani to miasto? Miała Pani <laughs> możliwość obejrzenia miasta?
Szczerze mówiąc, nie miałam możliwości. Jestem pierwszy raz w Krynicy. Za chwilkę wchodzę na scenę, także przypuszczam, że dopiero jutro będę mogła pozwiedzać.
I na zakończenie dwa słowa dla widzów Małopolskiej TV od wokalistki Gosi Andrzejewicz.
<laughs> Ja chciałam wszystkich telewidzów bardzo serdecznie pozdrowić i zaprosić na moje najbliższe koncerty 2 sierpnia do Rabki, 3 sierpnia do Szczawnicy, a także chciałam zaprosić na mojego Facebooka Gosia Official. No i kochani, mam nadzieję, że w waszym posiadaniu będzie moja najnowsza płyta. <laughs> Pozdrawiam!
Przed Państwem Gosia Andrzejewicz! Jej muzyczna aktywność sięga najmłodszych lat życia. Od dekady jest doskonale znana ogólnopolskiej publiczności. Na przestrzeni lat wylansowała m.in. takie przeboje jak Pozwól żyć, Słowa, Trochę ciepła, Otwórz oczy, Siła marzeń czy Wojowniczka. Lista przyznanych jej wyróżnień jest imponująca. Najważniejsze spośród nich to dwie super jedynki, SK Music Awards, Viva Comet oraz wiele, wiele innych. Intensywnie współpracuje z wieloma zagranicznymi artystami, takimi jak Dr. Alban, formacja Nordway czy nowojorski raper Nat Star. W dorobku posiada 4 krążki. Tuż po wakacjach premierę będzie miał najnowszy dwupłytowy album. Wokalistka, która dziś przed Państwem wystąpi, obdarzona jest wyjątkowo ciepłym i lirycznym głosem, którego walory docenił sam Dean Killing, nauczyciel śpiewu takich muzycznych ikon jak Michael Jackson czy Steve Wonder. Dzięki temu nie sposób jej pomylić z nikim innym.
Kochani, witam Was jeszcze raz bardzo serdecznie i rozpoczynamy od piosenki Miłość, bo w końcu miłość jest najważniejsza. Chciałabym zobaczyć Wasze ręce w górze! Robimy falę, wszyscy!
Miłość tak potrafi zmienić świat. Przychodzi nagle, przychodzi kiedy nie spodziewasz się i łączy serca, i łączy zmysły. Tak jak chcę, kiedy spojrzy w twoje oczy. Kochani, zrobiło się bardzo, bardzo romantycznie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Teraz będzie piosenka opisująca taką wakacyjną miłość. A propos, mamy wakacje, więc idealnie się nadaje <laughs> do tego. Piosenka Słowa. Tak lekkie jak słowika śpiew, tak ciepłe jak pustynny deszcz, umiały być tylko słowa Twe. Tuliły mnie w ramionach snu, chroniły przed. Teraz będzie piosenka o szczęściu. Czy wy wiecie, czym dla was jest szczęście? Cisza. No więc ta piosenka odpowie wam na to pytanie. Otwórz oczy. Kochani, teraz bym chciała zobaczyć wasze ręce w górze. Wszyscy! No pięknie! Uwierz, czasem mniej oznacza więcej. Posiadanie nie określa ciebie. Ważne, abyś cieszył się z najprostszych chwil. Zapamiętaj to. Przed wami piosenka, która mam nadzieję, że jest wam wszystkim bardzo dobrze znana, ale zanim ją zaśpiewamy, chciałabym usłyszeć, czy potraficie mówić w życiu nie. A więc na 3, 4 każdy krzyczy głośno nie. 3, 4. Nie! No pięknie! Czyli co, jesteśmy gotowi na piosenkę Pozwól żyć! Teraz wszyscy klaszczemy! Mam już dość tych kłamstw. Mam już dość tych kłamstw. Mam już dość tych okrutnych kłamstw.